Siemano, Skwiera z tej strony. Będziemy dzisiaj omawiać zmiany, jakie tutaj nastąpiły w PoE dwójce w ostatnich dniach. To już chyba mam otwarte. Nie. Dobrze. Zaczniemy, no dobra, zaczniemy od takiego małego. Infernalistka w formie demona traci co najmniej jeden życia na sekundę na stack, czyli co, miała mniej i tak właściwie nic nie traciła, a teraz coś tam będzie tracić. Czy można było może zmniej? No nie wiem, ciekawe. Summon Raging Spirit, przyzywanie czach, przyzywa tylko 5 czach na maksimum 5 na wszystkich poziomach. I nie jest to jeszcze napisane w samej gierce, przy następnym patchu, gdzie będzie restart, to wtedy to zostanie ujęte. I nie można przyzywać czaszek tam takimi triggerowanymi skillami. Wrzucało się, że przy śmierci odpowiedniej ilości minionów wyskakuje jakiś skill, nie? I ten skill, jeżeli to był Flame Wall, przyzywał następne czachy i się kręciła tam pętla cały czas. Usunęli to. Tutaj coś większego. Bossy w kampanii. Po pierwszym zabiciu będą dropić mniej waluty, za to więcej przedmiotów. Można zabijać tych bossków po parę razy, sobie farmić, spoko. Zwiększony drop regal orbów, czyli zamienianie w żółte przedmioty będzie łatwiejsze. Zdecydowanie zwiększony drop gemcutterów, czyli wrzucanie jakości na skille będzie łatwiejsze, spoko. I tutaj następny poziom ułatwienia, że zamiast 1% jakości to dają 5% jakości na skillu. Super opcja, dużo łatwiej będzie. Zmniejszona szansa na chaos orby, których i tak nikt nie używa. I ta szansa rozrzucona na pozostałe, bardziej cenne, cenniejsze, ważniejsze waluty, takie jak regale i egzalty. I bardzo dobrze, egzaltów bardzo dużo potrzeba, regali trochę mniej, ale nadal trzeba mieć regale, bo no kurde, trzeba mieć, nie? Lower the drop rate. Aha, zmniejszona szansa na dropa tych orbów, które robią dziury w ekwipunku, a zwiększona szansa na Jewelery, które dodają nam sokety do skilli. Łatwiejsze robienie czterolinka w takim razie, ok. I na przykład zepsucie, tam rozłożenie przedmiotu żółtego, który ma 6 modyfikatorów, teraz będzie dawało dwa regale, regal shardy zamiast jednego. Ale to też nie będzie pokazane do następnego tam patcha jakiegoś restartowego, takiego większego. Zwiększone wartości wszystkich prefiksów, które mogą się pojawić na waystone'ach. To na mapkach. Jeszcze mnie to nie dotknęło nawet, ale zwiększona szansa na takie pospolite, tak? Nie. Zwiększona szansa częstszego zgarniania mocnych modyfikatorów, takich jak Rarity albo Pack Size. No dobra. Rychu, weź, koty, proszę. Nara. Modyfikatory potworów teraz dają więcej rarity, więcej quantity. Najczęściej widzimy to na magicznych i rzadkich przeciwnikach, ale również wpływa na unikatowych, jeśli jest zaaplikowany przez różne mechaniki endgame'owe, takie jak Deadly Evolution Keystone. To nawet nie wiemy jeszcze. Ja nie wiem przynajmniej. Zwiększona szansa, że rzadkie potwory na mapach będą miały 3 albo 4 modyfikatory. To fajnie, większa szansa na drop. Rzadkie potwory na mapach pojawiają się teraz, kiedy pojawiają się na minimapie, kiedy jest 200 mobów zamiast 50. No i dobrze, to fajnie, szybciej, bo mapy są gigantyczne. Naprawili buga, w którym niektóre aury, takie jak Raging Spirit albo Mana Remnanty, nie działały, kiedy Infernalistka była w formie demona. Ok. Naprawiony bug, gdzie czasami nie można było korzystać z map device'a w Zigguracie, w kryjówce Zigguratu, coś tam. Naprawiono buga, w którym potwory zniszczone, nie, shattered, czyli rozbite, najpierw zamrożone i później rozbite, nie dawały krwi do ultimatum. I to sprawiało, że trwało dłużej. Dobrze, to ważne. Naprawili buga, w którym instancja mogła zatrzymać czas na stałe. Aha, cała instancja na stałe, kiedy ożywiano chronomancera. No to już się spodziewam, że były próby jakieś abuzowania tego.
Naprawili błąd, gdzie rzadkie potwory nie pojawiały się w Chimeral Wetlands. Naprawili błąd, gdzie tylko ruch był zablokowujący imię, name locking? Nie jestem pewien, o co w tym chodzi. Trzy błędy instancji i błąd crash jakiś klienta. Spoko. Tutaj granaty gazowe i gazowa strzała. Eksplozje zostały zmniejszone. I to sporo. Wow, sporo, no. Tymczasowo wyłączyli Blood-Soaked Character Effect. Jakiś zakrwawiony. Ciekawe, co tam się działo. Naprawili błąd, gdzie niektórzy gracze utykali w loading screenie. No, ciekawe. Nie można było refundować atlasowych pasywek, używając kontrolera. Ok. Automatic Gateway and Selection. Uuu, automatycznie. A, wiem, tak, miałem to na streamku nawet chyba, że wybierałem sobie, żeby był Londyn, a w pewnej chwili tam patrzę, jest Singapur. I tak, aha, okej. Naprawili błąd, gdzie gra się wyłączała, kiedy się chowało e-mail. I jakieś błędy i błędy. I tutaj też zmiany w uniku. Tylko nie jestem pewien, czy to. No właśnie. Niektóre z tych zmian już są w grze, a niektóre będą w następnym patchu. I no właśnie, więc to chyba już jest, że jak się turlamy, to zmienili nam rozmiar z jednej jednostki do zera, co sprawia, że łatwiej jest się między nimi przecisnąć. I jeszcze, że można niektóre mniejsze potwory przepychać w ogóle, więc to też jest super. Ale nadal można być, jeżeli ten, można być zablokowanym totalnie. Checkpointy i to widziałem już coś takiego, że można się zrespić na checkpoincie, ale chyba chcą zrobić takie po prostu podróżowanie między checkpointami, co jest całkiem przyjemne. Klikanie na checkpoincie pozwoli na teleport do innego checkpointa. No właśnie. Dodane checkpointy na początku i na końcu każdej zony. I checkpoint został dodany na samym środku mapki Dreadnought. To jest w drugim akcie chyba, tam jak tego. To jest taka duża mapa, fajna, wyśmienita. Jest taki szał jest na tej mapie w ogóle. Jak tam pierwszy raz wszedłem, to było takie wow, okej.
No i dodali tam checkpointa na środku i to jest fajne, bo to było problematyczne, no. I co? Jednym z wielkich problemów było to, że gracze czuli się niewystarczająco nagradzani. Chcą tutaj być bardzo ostrożni, ponieważ jak łatwo jest podnieść dropy, ale później je zmniejszyć, to już nie jest tak fajnie, bo wszyscy będą płakać, nie? Więc pracują tutaj nad tym. Zmiany do rare potworów. Czyli żółte, rzadkie potworki nie były wystarczająco nagradzające. I to nie było tak odczuwalne w trakcie kampanii, ale w trakcie mapkowania już było odczuwalne bardziej, nie? No. Dlatego Rarity bonus. Bonus do rzadkości za każdy modyfikator na przedmiot, na potworku zostały zwiększone, podwojone. Plus 10 do quantity za każdy rzadki mod, czyli właśnie te 3-4 mody to już jest 30-40% szansy na żółty przedmiot i to już wydaje się bardzo przyjemne. I zwiększona szansa na to, że będą miały więcej modów te potworki, ale to w endgame'ie dopiero. No i dobra, to bez problemu. I to już chyba wiemy gdzieś tam wcześniej, że 40 Gem Cutter Prism drop rates increased by 500. O kurde, 500% zwiększona szansa na gem cuttery. To są te do ulepszania jakości na skillach. No właśnie, tak. No to już wiemy, generalnie czytaliśmy to. <clears throat> Aha, i tutaj też endgame, map mody. Rarity mods have been increased. Wow, 2,5 raza. Czyli jeżeli normalnie było tam 10% rarity, to teraz jest 25%, tak? Spoko. This is now in a later patch, czyli tego jeszcze nie ma, że z ilością modów, mody z ilością będą miały dodane również rzadkość do nich. Ok. Usunięty został najniższy tier z niektórych modów, czyli przesunęli po prostu dwójki na jedynkę, a jedynki usunięte.
I dużo częściej będą się rolowały modyfikatory, które dotyczą dropów albo pack size'a niż jakieś gówniate mody. Okej, spoko. I że niektóre mapki nie działało na nich zwiększona ilość mobów i że nad tym pracują. Ochrona przed niefartownym dropem. I z tej okazji nie więcej niż 50% dropu z bosków to będzie gold i boski i map boski zawsze co najmniej jeden żółty przedmiot zrzucają. Mua. To jest dokładnie to, czego potrzebujemy, bo potrzebujemy chociaż regal shardów z bencha, nie? Niech lecą trashowe te żółte przedmioty, spoko, jeżeli będą dawały walutę. Click to move. To nie korzystam, grając na konsoli. Move only no longer. A, to o to chodziło, że jak się raz kliknęło myszką na przeciwnika, to on już był taki zablokowany i nie można było zaatakować kogoś innego, czyli to tam o to chodziło. Dobra. Endgame Maps. A ta, to już wiemy, że byli trochę zmartwieni, że ludzie omijają rzadkie potwory, więc będą się pojawiać na mapie, kiedy będzie 200 potworów zamiast 50. I wiele mapek ma dodane rzadkie mobki, żeby było lepiej, nie? I będą patchnoty pokazywane, pełna lista pokazana tutaj, no i to już czytałem. Także spoko. Dobra, widzimy się przy następnych patchnotach w takim razie.